Czy możemy kontrolować nasze geny i to, co jest zapisane w naszych genach, czy determinuje naszą przyszłość? A jeśli tak, to czy możemy coś z tym zrobić? Czy mamy na to jakikolwiek wpływ? Na te wszystkie pytania postaram się Wam odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Ale zacznijmy od początku. Ponad dwadzieścia lat temu amerykański naukowiec Randy Jirtle przeprowadził już słynny eksperyment z myszkami agouti. Przedstawiam Wam myszki agouti.
Myszki agouti są bardzo specyficzne, ponieważ czasem potomstwo jest żółte i otyłe, zapada na różne choroby, w tym cukrzycę, choroby nowotworowe, a czasem rodzą się normalne myszki, zupełnie zdrowe, szczupłe i futerko jest koloru brązowego. Jak to się dzieje? Zanim odpowiem na to pytanie, spójrzmy na budowę genu. Generalnie każdy nasz gen, tak mówiąc bardzo, bardzo w dużym uproszczeniu, składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest promotor, na tym schemacie zaznaczony jest na różowo i jest to taki włącznik, który włącza gen, kiedy komórka potrzebuje produktu tego genu. Druga część genu to jest część, w którym zapisana jest informacja o produkcie, który wykonuje daną pracę w komórce, czyli o białku. Tutaj na tym schemacie macie przedstawiony gen dziki agouti. Generalnie gen agouti występuje u wszystkich ssaków i jest odpowiedzialny za kolor futerka, ale ponieważ jest genem plejotropowym, czyli odpowiada za wiele cech, to także wpływa na metabolizm. I wróćmy już teraz do naszych myszek agouti. Otóż gen agouti u tych myszek ma taką specyficzną mutację. Otóż w drodze ewolucji albo infekcji wbudowało się obce D N A, wirusowe D N A, w część promotorową, tutaj jest zaznaczona ta część na żółto, przejmując kontrolę nad tym genem. W efekcie gen nie działa prawidłowo i myszki rodzą się żółte, w późniejszym życiu są otyłe i chorowite, zapadają na różne właśnie choroby nowotworowe i cukrzycę. A więc ta wstawka, można powiedzieć, przejęła kontrolę nad genem agouti. A ponieważ on, jak już wspomniałam wcześniej, jest plejotropowym genem, to niestety efekty nie są widoczne tylko w kolorze futerka, ale w całym funkcjonowaniu tych myszek. Randy Jirtle podzielił ciężarne myszki na dwie grupy, na grupę kontrolną i grupę badaną. Grupa kontrolna otrzymywała standardową mysią dietę.
Natomiast grupa badana do jedzenia miała dodawane dodatkowe substancje, takie jak cholina, witamina B dwanaście, kwas foliowy, betaina. I te cztery substancje dostarczały grup metylowych. To wystarczyło, żeby przyczepić się do tej naszej tutaj wstawki. Mamy grupy metylowe, które są zaznaczone gwiazdkami. Spowodowało to wyłączenie tej kontrolującej wstawki i gen mógł już działać prawidłowo. Dlatego myszki się rodziły już w brązowym kolorze futerka, szczupłe i nie chorowały przez całe życie. Natomiast grupa kontrolna, która dostawała mysie standardowe jedzenie, no to niestety matki te rodziły znowu myszki o żółtym futerku, no i później w późniejszym życiu y, oczywiście otyłe i chorowite. Ja tu tylko skupiłam się na jednym elemencie, czyli na diecie. Oczywiście korzystny wpływ ma generalnie zdrowy styl życia, włącza wtedy korzystne geny, a wyłącza te niekorzystne geny. Do zdrowego stylu życia oczywiście należy dbałość o ruch, czyli jakiekolwiek ćwiczenia fizyczne, dbałość o nasze jelita, dbałość o nasz stan psychiczny. Istnieją prace, które wskazują na pozytywny wpływ na nasze geny medytacji. No i oczywiście niekorzystne rzeczy, których powinniśmy się wystrzegać i unikać, żeby nie włączyć tych niekorzystnych genów, to stres, uzależnienia od narkotyków, alkoholu, palenia papierosów i wiele innych, na przykład ekspozycja na różne choroby. Jeśli jesteście zainteresowaniem omówieniem pozostałych czynników, jak możemy je regulować i jaki mają wpływ na nasze geny, to koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Teraz już wiesz, że masz duży wpływ na swoje geny, że naprawdę dużo możesz zrobić. Jeśli chcesz więcej się dowiedzieć na ten temat, jak możesz bardziej wpływać na swoje geny i jak zmieniać niekorzystne zapisy, to zachęcam Cię do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Wszystko o epigenetyce i genetyce.